I give you my heart.
Kliknij czerwony przycisk, aby stał się szary. Siemaneczko, z tej strony GaceK. W dzisiejszym odcinku jest ze mną Car Games.
Siemanko, witajcie.
Dzisiaj sobie pogramy troszeczkę długo, bo dalej 11 tysięcy nie wbiłem. No więc, ale dzisiaj trochę powbijałem, żeby te resztki zostawić.
Niestety. Na odcinku nie było tyle wbijania.
No, nie włączyłem nagrywania, był opening, ale gówno wpadło, więc zaczynamy grać. Nie? Chodź.
No, możemy. Dobra, jedziemy.
Naprawdę odcinek nie może trwać więcej niż 15 minut, bo mam zasraną, głupią pamięć w tym telefonie zasypaną i nic na to nie w sensie no poradzę, po prostu wyczyszczę telefon, ale no muszę troszeczkę wyczyścić te ważne rzeczy sobie.
Dobra, pójdę tu, słuchaj.
Kurde. Tak, Penny, sobie bierz tą skrzynkę, w dupie to ją mam. No zaraz...
No i to jest ci.
A dobra, ja sobie to wezmę. Dobra, Dynamike, weź to zostaw, chłopie. Nie, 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 nie wierzę.
O, nie wierzę. No co?
Ty to rozumiesz, że on nogę podnosi.
Nie wierzę. A no tak!
Chłopie, zanim on ruszy ten flank dupę.
Bez kitu, ty. On powinien być szybszy, on tylko tak. Od razu powinien walić tego ulta. No ten Frank został zrypany.
Jeszcze raz se pogramy. Początek nie był dobry przez pewną osobę.
Ja wezmę szybko Edita. Teraz wezmę Edita. Co?
Ale on szybko powiedział to. I want gameplay. On tak nigdy nie gadał.
Zawsze tak gadał.
Nie tak szybko.
Ci się wydaje tak może. Dwa razy pod rząd dwie skrzyneczki, nie?
No a ty to znowu zlamisz pewnie.
Nawet tak nie mów. Nie możemy tego zlamić. Ten odcinek musi być powygrywany.
Oczywiście.
Przynajmniej jedna walka teraz to była ostatnia, która przegraliśmy.
Jezu, zanim ty się ruszysz, to ja chłopie tą skrzynkę zniszczę.
No niestety.
Jezu, myślę, że to pan troszeczkę inny skin ma. No, Jezus Maria, jakie to smutne było.
Dobra. My tu marnujemy naboje. Dobra, dobra, no nie gadaj, nie, nie, nie.
Bierz, bierz, bierz. Nie, jaki gnojek, nie?
Co za gnom, o nie.
Już ci pomagam, jestem.
Dobra, zabity.
Wszystko pod kontrolą.
Władza opętana.
Wiesz co tam, wiesz jaki raper, chłopie.
Nie dokończę dalej, bo to brzydko. Brzydkie słowa to są.
Wulgaryzmy. A dobra, tutaj Jin widzę. Się czai chyba na... A w sumie nie, my mamy 6, co ja gadam w ogóle. Jakie czai. Kurde, fajnie jakbyś miał ulta.
O, spadam stąd.
Ekran, ekran, żeby nie było widać. Nie idzie do nas, super.
Coś mi znaczy.
Super, nie idzie. Mi już tak przestało. Przez chwilę miałem.
Dobra, idziemy.
Dobra, Dynamike z 7 i Bull z 0.
Co?
Tak. Ja jej nie
Chodź sobie tam pożyczymy od nich power cube.
Wezmę to, wezmę to, wezmę to.
No raczej.
Wiesz co? Uważaj właśnie na niego.
A my jesteśmy chamy takie.
Bez kitu, nie? Dawaj, dawaj.
Wiesz co, chodźmy na niego. On chyba zladżył.
Oj, nie do końca. Zabierz go? Przyciągnij go.
<gasps> To było mega, mega smutne.
O nie! Spadł stąd. Najgorsze to było.
Sorry, że nie zobaczyliście walki, ale no, trzecia ranga, no mieliśmy naprawdę dużo Power Cube'ów i zlamiliśmy to.
No i mieliśmy źle, ale
W sensie ja to zlamiłem trochę, bo się zrespił.
wszyscy zlamiliśmy. To nie jest tylko tak, że ty zlamiłeś.
Ból się zrespił.
Karlem. Może Ems zagram. Ems może być... No, tutaj akurat zlamił, ale była bardzo mała strefa. I były dwa Dynamike'i, Jessie, Shelly i Piper z Dynamike'iem jeszcze jednym. Także nie miałem szans. Że byłem akurat 8-bitem, to praktycznie w ogóle szans nie miałem.
Dobra. Dobra, zagrajmy jeszcze.
Miejmy nadzieję, że dobrze będzie.
Mhm. Wyszło lepiej.
Czyli mamy przynajmniej jedno na plusie. Boże, wspomniałem, że to nie jest 8-bit.
Dobra, dobra.
To jest najgorsze, że grasz ulubioną postacią, bo moją jest akurat 8-bit. Więc fajny. W sensie on jest jak taki Piper, tylko że tak trochę inaczej.
No tak jest. Mhm.
Tylko on jest dobry na dalekie.
Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał mój i Car Games. Już nie mogę się przyzwyczaić do tego niku. W sensie niku.
Oj. Dobra, spadam stąd, spadam stąd, spadam stąd, spadam stąd.
Jak to się nazywa? No napiszcie w komentarzach, jak to się nazywa. Nie niku, tylko tego.
Car Games i Gacu.
No ja GaceK mam. Bo Gacu tu miałem kiedyś, ale ja takie miałem nick taki dziecinny. O Jezus, o Jezus! Ale się zdygałem.
No tylko ty. Nie! On jest na daleko. Znaczy i na blisko, i na daleko.
Wiem. Wiem, ale i tak bym go zniszczył, bo...
Dobra, on tu oberwał. Ile on ma? 4!
Tak.
Oj, on może być mocny. O, dzięki. Spadam stąd.
O nie, o nie, o nie, o nie.
<gasps> Nie! Co ty zrobił? Dobrze w zasadzie, a z drugiej strony masz przesrane. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
No nie, no nie, no nie, no nie.
Kurde, ale dobra, trzecie miejsce przynajmniej.
Ajajaj.
Trzecie miejsce mamy. Plus 3 mam. Ty masz plus 1, dobra, git.
Kurde, nie poszła ta walka, co?
No niestety nie poszło, ale ja mam 3 akurat.
No, dwa pucharki mamy przez dwie walki.
Znaczy, no 3. 3.
A co, ile zostaje za tamtą?
No ja mam przecież Ems na 11, więc ja będę miała plus 3 za trzecie miejsce.
A no jasne.
No, bo ja Ems nie lubię.
Dlaczego tam masz taką samą rangę na niej?
Bo ja nie lubię jakoś tak zbytnio, wiesz, tak średnio.
Dobra. Nie, mi się spodobała gra Ginem.
No ja też tak widzę coś.
Dobra, dobra, dobra. O nie, Nita się na mnie czai. Nie żyje.
Oj, nie do końca, nie do końca, nie do Dobra, spadam stąd w takim razie.
Niestety, ale nie żyje.
Dobra, przelecę przez krzaki. W razie czego aż tak nic nie widzi. Shit, Dynamike. No chodź tu, Dynamike. Rosa, Rosa, nie, nie, ginę.
Ona mnie dosięgnie.
No nie, a to zlamiliśmy. Ale dobra, przynajmniej czwarte. Nie będziemy mieli aż tak na minusie.
Wiesz co, ja Gina nie biorę.
Minus 3. No tak średnio. Ja raczej tego Broka też nie biorę.
Naprawdę, no, jak nagrywam...
A ciężko jest wygrać kimś. Właśnie, ja w ogóle kiedy ja Leonem grałem? Ty.
Też nie wiem.
Kondzio i ty. Kogo my tu mamy?
Ojej. Proszę.
Kondzio i ty, kogo my tu mamy? Jak rymuję?
Kondzio i ty, komu my tu mamy? Czy to się rymuje? Oj, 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 no już się zaczyna. To już jest to jest ten okres właśnie internetu, że musi do chuj pana zladzyć. Nie wiem, na ile zabiera HP na 7. levelu, bo
Proszę.
mi z tych skrzynek.
Oni się tu naparzają, ja sobie biorę skrzyneczki, jakby nigdy nic.
Bo mi z tych skrzynek boss padł, nie? A chyba... O ja, jak 6?
No 7 już mamy nawet.
Jak?
Normalnie.
Od kiedy?
Od teraz. W razie to w ogóle spadłem.
Poczekajcie chwilę.
Shit, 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 shit. No i nareszcie.
Oj, oj, oj.
Ja stąd spadam. W ogóle co ja zrobiłem?
Mam.
Ja jeszcze ulta nie umiem używać. O nie. A jestem w dupie, teraz mi się ten ult przydał. Jezu, co ja zrobiłem? Ej, co? Na serio ja ich tak zjechałem?
Bo Leon jest taki, że on ci... Uważaj, teraz to nie...
Co?
Co? Sam się...
Ja tam nie biorę, nie?
Nawzajem zabili.
15!
My jesteśmy już bogami w tym.
Wygraliśmy to.
Po ile mam HP, chłopie? Jestem już chłopie.
Teraz to nawet El Primo nie pomoże, nie?
Ale ta ucieka.
Znikam, nie? Ja znikam.
No weź ją tak zachcę, tak się robi właśnie.
Boom. No, Leon jest bardzo dobry na to.
Chodź, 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 chodź. Dawaj sobie pobawimy się z nimi.
Pa, ja mu zabieram 3400.
Wiesz ile ja?
Ja, bardzo mnie to boli.
1900...
O ty! Oni nawalili.
1950.
No nie, boss. Dobra, zostaw ją mi. O nie, to było chamskie. Też ją zabijam, twoja mina dopiero wybuchła wtedy. To było mega chamskie.
Dobra, 9. Fajny, fajny składzik.
No, nie powiem dobry.
Nie powiem, że zły chyba, chciałeś powiedzieć.
No, to prawda, prawda. No i skrzyneczka.
No, słabo.
Fajnie by coś padło kiedyś na odcinku.
No, fajnie by było.
Ja bym jakby się, kurde, wściekł, jakby mi nic nie ten... Się nie nagrało nic.
Tak myślę, ile już twój film trwa?
9 minut dopiero.
Tak z 5 jeszcze i możemy kończyć, nie?
Tam jeszcze jest parę walk.
To tak z 4-5 walk jeszcze i możemy kończyć. O, jak się zdygała, ty kurde.
Dobra, nie idzie źle.
No chodź tu, no chodź tu, no chodź tu.
A gdzie mi tutaj, gdzie mi?
Kurde, nasze są dwie skrzyneczki.
Czuję, że w nim za niedługo wbiję 20 rangę.
Won mi stąd.
Dobra, troszeczkę uważaj.
Spadam stąd.
O nie, jest Ems. Jest niedobrze.
Fajnie się gra.
Dużo osób nas ogląda czasami. W sensie dużo.
No.
Sporo.
No wiem, wiadomo, o co chodzi, no.
Czasami dużo ten...
O, mnie trafił skubany. O nie, ginę, nie?
No tak, dobra, wiesz co?
Na raz. No wiedziałem. Masz tak trochę przesrane, nie? Bo jesteś w najgorszym miejscu.
Nie, czemu?
W sensie uciekłeś, nie? Ale wcześniej to było katastroficznie.
Dobra, poczekam chwilę na ciebie.
No przydałoby ci się. 5 drużyn jest jeszcze. O mój Boż. Kiepsko. Ja się stąd nie ruszam jak na razie. A w sumie podejdę trochę.
Ja tam sobie pójdę. Pójdę sobie w sinu dalej. O, Leo!
O proszę, kogo my tu mamy? Leon Shark, Leon Shark. Zabij mnie. Orzesz Mark. Orzesz smark. Orzesz jakiś smark. Słuchaj, możesz już tam... O nie, nie możesz tam do krzaków. Nie. Błagam, tak! No, no hita! No nie, teraz już za późno, uciekaj. A było tak blisko. Dobra, ryzykowałem i bardzo dobrze. No nie do końca. Gdzie? On cię ma na dwa razy, nie? O, to zje... Bierz!
Nie.
Dobra, nie ryzykujesz tak, bo on ci... Kurde, o nie.
Co? Jak 5 drużyn?
Minus 4.
Mordeczki, to było niemożliwe. Jak 5 drużyn?
To było niemożliwe, nie? To było niemożliwe.
Strefa jak gówno wyglądała, za przeproszeniem, i tyle co nic.
No, ale jeszcze się wyprostujemy. To jest dopiero 9 minut odcineczka.
11.
Nawet damy radę. Ja albo w sumie pójdę do góry.
Naprawdę ten boj jest dobry.
Jestem szybki to.
No fajnie, jak się rozdzielimy. O, siematik, pomożesz mi? Rozwalają skrzynki, dzięki mordo. Dobra chłopie, weź się tak nie poczuwaj, bo ci skręcę zara. O Jezus.
Poszł won stąd. O, Jezu, przez skrzyneczce.
Dobra. Nie lubię walczyć z bossem, bo jak mam tyle power cube'ów.
No, to kiepsko.
Dobra, ja ci tutaj robię tyły, będę ci tutaj mówił kto.
Dobra, mamy 3 power cube, to już coś.
Wypiszcie w komentarzach tego, co wygracie, solo, duo, jakie... O...
Wygrałem to. Dobra, jest git.
Jak się...
O nie, uciekam.
Uciekaj, proszę, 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 proszę.
Zdygam, zdygam, zdygałem się, zdygałem się, zdygałem się.
A wziąłeś moje?
No, wziąłem po tobie. No Jezu.
Nie, nie, nie. Właśnie dlatego ci mówiłem, że on tutaj...
Nie, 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 fajnie, nie, fajnie.
Uciekaj. 2, 1.
Nie fajnie, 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 nie fajnie.
Wezmę na siebie go. Wziąłem go dla siebie. W sensie dla siebie.
Dobra.
Jak to się mówi?
Dla nas. Byle, bo on do mnie tam nie polazł, nie? Dobra, idę z drugiej strony.
Dobra, masz.
O, 9 aż. What?
Ja mam 3, no zawsze coś tam. Jezu, ja nie lubię tych ścian czasami, bo...
Coś ich nie lubię czasami, ale to czasami, to wiesz.
Ale to czasami.
A cześć. On się nie spodziewała mnie.
O Jezu, o Jezus, ja się wpierdzieliłem te...
Szybko spróbuję do niego podejść. On mnie tutaj...
On chyba to wyczuwa, gdzie jesteś.
O, nie, uciekłem mu. Na farcie mu uciekłem.
Dobra, stójmy.
Tutaj.
Wie, gdzie jesteśmy.
No.
Wiedziałem.
Jeszcze mi boss potrzebny.
Tam, no jeszcze mi...
O <laughs> nie. Spauzowałeś go trochę, ale nie na długo. Potrzebuję perkubów. Biorę je. Biorę je.
Bierz. Ale my to kminimy.
O, chodź tu, tik. No hitogu.
Ty, ale my to zrobiliśmy.
Bez kitu. No i pierwsze miejsce.
O, no.
O nie. Tu możemy mieć przesrane chyba.
Wiesz co, ja zabieram 3400 HP.
Ja trzymam... No hita go prawie. Dobra, słuchaj, ja się tutaj ogólnie zajmę tą. Co z w ogóle?
Nie miałem 608 HP.
Ja. To fartem to wygrałeś. Ja, plus 9 jest. Nowe starcie. <gasps> Wypalony kamień. Kozackie to jest. I tu jest z meteorytami.
O, dostałem tiketa. Oczywiście, super. Jaka to mapa? O nie.
No ja to kocham. No ale ona jest ona najlepsza. Ona jest na Leona najlepsza.
Wiesz co, jak ty zagrasz?
Ja na tej... W ogóle, skoro już nagrywasz, nie uwierzycie, ale właśnie na tej mapie dropłem Leona. Wypalony kamień na tej mapie.
A to... No to będzie twoje takie... Możesz świętować.
Ulubiona właśnie to jest moja mapa, no. Świętujemy.
Dobra. Ostatnią kartą, w sensie ostatnią walką zagramy obaj legendami.
No, trzeba.
Oby poszło jak najlepiej.
No, legendy mamy, yeah. Dobra, ja idę na dół i do góry.
Dobra, dobra, to idź, ja tam idę do góry.
Kurde, już nie ma skrzyneczek.
W ogóle powiem wam coś śmiesznego. Wiecie jak tą Sandy... Dobra.
Co?
Wiecie jak tą Sandy wydropiłem? Gdy byłem w łazience, sobie otwierałem skrzyneczkę.
Jak to w ogóle brzmi, chłopie?
W łazience?
Tak. Ciekawe, co ty tam robiłeś w tej łazience.
No załatwiałem się, no co no, nudziło mi się, nie?
<gasps> Uciekaj, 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 uciekaj.
Nudziło mi się.
Jeszcze 4 drużyny. Musimy jeszcze tylko dwóch wytrzymać. Jeszcze tylko dwóch dosłownie, nie?
Nudziło mi się i otworzyłem chyba 6 skrzynek i z tych 6 z przedostatniej skrzynki spadła właśnie Sandy. Ja tak patrzę, nie, co to się kręci, nie? Bo nie wątpiłem, że no takie, co nie, no nie wierzę.
Nie skumałeś.
I to się wstało w sobotę, ile? 4 tygodnie, nie, jakie 4 tygodnie temu. Kiedy to było?
Tak z 2-3 tygodnie temu jakoś.
Nie, więcej! W tamtym miesiącu to było.
No, to było na...
W połowie chyba nawet.
No jakoś tak. No to dobrze, 2-3 miesiące temu jakoś.
No. I właśnie wydropiłem Sandy. Byłem pod pewnym wrażeniem. Byłem naprawdę zadowolony. Bo po pierwsze nowa legenda. Taka...
Prosiłem cię, żebyś za niedługo zrobił filmik burzą.
O ja, Bibi ile ma? I ośmiu... Nie podchodź.
O nie, z 8-bitem to może być ciężko, nie?
Dobra, ja bym, no właśnie, tutaj nie podchodził za bardzo.
Mortis. Czemu akurat na mnie?
Czemu akurat na mnie? Uważaj, nie, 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 nie. Nie ma krzaczka jednego?
Dobra, krzaczki.
No tam był. Fajnie byś miał ulta. 6, 5, 4.
O ja. No nie wierzę.
No niestety mam 0.
Plus 1.
<laughs>
Na 16 randze na Leonie, nie wierzę.
Tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, abyście zasubskrybowali kanał mój, czyli GaceK i kanał oczywiście.
Oraz Car Games. Car Games.
Więc do zobaczyska, trzymajcie się i cześć!
Narka.